Za chwilę wejdziemy do bazyliki, która jest pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa męczennika, bo też musimy tak dodawać. Kościół oczywiście dominikański. Dominikanie przybyli do Lublina po 1250 roku. Idziemy, proszę Państwa, do świątyni. Wiecie Państwo o tym, że do 1991 roku tu były relikwie drzewa Krzyża Świętego. U góry tam jest graffiti pokazujące, jak wielki był ten relikwiarz, gdzieś takiej wysokości. Ja jako dziecko z mamą tu przychodziłem, jeszcze pamiętam to, piątki były msze święte i całowało się właśnie ten relikwiarz trzymany przez dwóch zakonników. Wiele było prób kradzieży, ale ten relikwiarz zaginął w 1991 roku. A skąd on się tu znalazł? Może cała historia odnalezienia relikwii drzewa Krzyża Świętego. W 326 roku naszej ery święta Helena na Golgocie odnalazła ten krzyż, prawda? I z biskupem Jerozolimy Makarym podzielono na trzy duże części. Jedna do Rzymu powędrowała, druga została w Jerozolimie, a trzecia do Konstantynopola. W 988 roku, w momencie chrztu Rusi, książę ruski Włodzimierz Wielki bierze sobie za żonę córkę cesarza Konstantynopola, a ta relikwię przewozi do Kijowa. W XIV wieku są walki bratobójcze o Kijów i wtedy książę kijowski Grzegorz z żoną i synem uciekają do Polski, otrzymają zezwolenie od króla na zamieszkanie w Lublinie i przywieźli oni właśnie tu te relikwie, gdzie wiele było ich prób kradzieży, aż do czasów współczesnych. No więc tak, 4 lata temu był, no kiedyś mówiło się nieoficjalnie, a po tym filmie emitowanym w telewizji polskiej 4 lata temu, na Wielkanoc zresztą, już możemy głośno mówić. Było takie powiedzenie, że jeżeli te relikwie wrócą do Kijowa, to się odrodzi państwo Rusinów. To był rok 1991, powstała Ukraina. Może są tam na wschodzie. W każdym razie w każdy piątek tutaj zakonnicy modlą się, przepraszają Pana Boga, że nie upilnowali tych relikwii, ale jeszcze proszą Pana Boga, żeby te relikwie wróciły z powrotem do Lublina. Kaplica Firlejowska, możnego rodu Firlejów. Tu jest relikwiarz, gdzie jest fragment drzewa Krzyża Świętego. A te duże relikwie zaginęły.
Nie wiemy, gdzie są, ale tylko maleńki fragment pozostał i tu mamy przed sobą relikwiarz. I pośrodku przeszklenie, a wewnątrz w kształcie krzyża ta niewielka drzazga, która się oderwała podczas czyszczenia i tam była przechowywana oddzielnie, dlatego tu została przeniesiona do tego relikwiarza. Także tu jest relikwiarz, gdzie jest fragment Krzyża Świętego, ale taki niewielki.